Cześć, witajcie na moim kanale. Jestem w Reserved i królują paski. I mamy taki sweter. Paseczki. Bardzo mięciutki, ale to na pewno nie będzie 100% bawełna. Tu ma ciekawe takie kieszonki. Słuchajcie, trudno jest sprawdzać składy na małych meteczkach i jednocześnie filmować, więc wybaczcie. Ale mniej więcej pokażę Wam, co jest w tym roku też modne, żeby się zainspirować, bo te filmy nie są po to, żebyście kupowali, ale żebyście też się inspirowali. Też kręcę krótkie filmy shorts i w ramach inspiracji. I takie zielone, ta zielona w paski mi się podoba. I mamy takie dżinsy brązowe, brązowe, czarne. I taki biały sweterek z kieszonkami. I idę dalej. I są tu, słuchajcie, zakupy na żywo ze mną. Subskrybujcie, lajkujcie. Dużo osób ogląda moje filmy. Nadal nie subskrybujecie, więc włączcie dzwoneczek. Taka bluza bawełniana. One są też w Zarze podobne, w H&M-ie. Słuchajcie, to jest taka klasyka. Paseczki, ta będzie bawełniana. Tu mamy taką ciekawą koszulę bawełnianą, klasyczną. Wyróżnia ją ten napis. I cena 100 zł. I zapraszam, słuchajcie, do mojej holi z lumpeksu. Co można kupić w lumpeksie? No, słuchajcie, same perełki. <laughs> Tak wam powiem. Tu jeszcze mamy takie brązowe. I tak, i będę starała się na tych filmach shorts też pokazywać takie rzeczy inne, żeby było ciekawie i takie w stylach inspiracyjnych, żebyście się po prostu zainspirowali, co jest w danym sezonie modne. Mamy taką bluzę i tutaj ona też występuje. I tam mamy taką ciekawą bluzę, idę, bo kolorystyka taka ciekawa. Bardzo taka wakacyjna już. I cena 119. I tu mamy rozmiarówkę. I nie wiem, czy nie będę musiała mojej muzyki podłożyć, bo są prawa autorskie, a muzyka gra. Są też takie śliczne kurteczki. Bardzo mi się podobają, jeśli chodzi o kolorystykę. Patrzcie. Takie przejściowe. Ale one też się w lato przydadzą. Na przykład jak nad polskim morzem wieje, złożyć ją do plecaka czy do torby, w razie czego mało miejsca zajmuje, bo łatwo się je po prostu chowa, bo one się tak, wiecie, mało miejsca zajmują, a mimo to grzeją. I ta różowa mi się bardzo podoba.
No i jeszcze mamy takie kurteczki, które Wam kiedyś pokazywałam już. Takie dłuższe, bardziej eleganckie. I w takim kolorze ładnym. Taka przydymiona zieleń, popiel. Bardzo ciekawy kolor. I słuchajcie, idę dalej. Są to zakupy ze mną na żywo. O. No i słuchajcie, inspiracja króluje róż. 149 zł, taki żakiet. Kolor różowy króluje już no długo, już chyba trzeci sezon. Mamy takie koszule, one były kiedyś w Reserved w innej odsłonie. Podobała mi się taka zielona i żałuję, że jej nie kupiłam. 119, bo tamta kolorystyka bardzo do mnie przemawiała, no ale wiecie, no już po fakcie, te mi się mniej podobają. Tamte bardziej mi się podobało z tamtego roku. No i mamy te klasyczne spodnie, które są zawsze. I one są za 119 razem z paseczkami. I słuchajcie, fajna taka sukienka z haftem angielskim, to będzie bawełna i 119 zł. Bardzo mi się podoba ta biała. Ten rękaw, wykończenie z gumką mi się bardzo podoba. I jest też, słuchajcie, czarna. Tak na wieczorowo czarna, w dzień biała, no piękna. Na tym będę się zastanawiać, szczególnie nad czarną, bo to jest bawełna. Królują, słuchajcie, spódnice maxi. Już któryś sezon i mamy taką kolorystykę. Zieleń króluje, właśnie róż i takie kremy. I taka ciekawa bluzka. Już zobaczę.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself At the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Słuchajcie, kogoś krytykować, a nie subskrybować kanału, a mieć wielkie wymagania, słuchajcie. Bierzcie pod uwagę, że ja filmuję i pokazuję, to jest utrudnione. I 129 zł. Nie mam operatora tutaj ze sobą. Nie wszystko da się tak idealnie pokazać. Poza tym to nie jest telewizja. To jest YouTube. I jego urok jest to, że to jest takie, słuchajcie, właśnie nieidealne, no. Chociaż telewizja, powiem wam, no nie chcę się wypowiadać. Do ideału jej daleko, według mnie. No, tyle na temat. Mamy taką sukienkę, słuchajcie, ona będzie bawełniana, taka ala militarna, 139 zł, bardzo ładna, z paskiem. No, bardzo ładna. Słuchajcie, na tym kończę mój film. Subskrybujcie, lajkujcie. Ja wam życzę cudnego, miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!